Ciao! Dziś zabieram Was do słonecznego Mediolanu. Robimy brioche veneziana w stylu Dolce Vita.
Zaczynam od klasycznego ciasta brioche z cytrynową nutą i wanilią. Świeże drożdże Babuni rozpuszczam w lekko ciepłym mleku z cukrem. Odstawiam na dziesięć minut, aż się spienią. Dodaję aktywne drożdże do miski z resztą składników i zaczynam wyrabiać. Na końcu dodaję sól i miękkie masło. Wyrabiam nawet piętnaście minut. To ciasto samo mówi basta, kiedy odchodzi od miski. Wtedy jest gotowe. Odstawiam ciasto do wyrastania na około dwie godziny. Powinno podwoić swoją objętość. Dzielę na dziesięć części, kulam i zostawiam ponownie do wyrośnięcia na czterdzieści minut. Palcem robię wgłębienie i wyciskam krem waniliowy do środka. Przepis na krem znajdziecie w opisie. Smaruję białkiem i posypuję cukrem perlistym. sto siedemdziesiąt stopni i tylko dwadzieścia minut dzieli Was od obłędnego maślanego smaku. Espresso w dłoń i zapraszam na najlepsze włoskie śniadanie.